Dzień dobry, Dariusz Macko, Wadowscy Campery. Nieuchybnie lato się skończyło, proszę Państwa, i nastaje jesień, a potem zima. Co za tym idzie, niektórzy z Was swoje kampery i przyczepy i inne pojazdy, którymi podróżujecie po Polsce, Europie, chowają na czas zimowy, że tak powiem, na lepsze czasy, czyli na wiosnę. W dzisiejszym materiale postaramy się troszkę przypomnieć, jak co roku, co zrobić, żeby tego kampera bądź tą przyczepę fajnie przechować i móc się nią cieszyć, czy nim cieszyć na wiosnę i na kolejny sezon. Oglądajcie. Pierwszą rzeczą, o której należy pamiętać, chowając naszego kampera gdzieś do garażu bądź pod pokrowiec, proszę Państwa, to jest zadbanie o jego czystość zewnętrzną. Nie zapomnijmy umyć go, nim go schowamy pod pokrowiec bądź do garażu, zmyć wszystkie zabrudzenia, bo już czasami nawet w październiku można spotkać się z jakąś solą na, na drodze, czy tam w listopadzie, a nie każdy to robi dokładnie w tych miesiącach, więc nim go schowamy do garażu, umyjmy go dobrze na myjni i nie zapomnijmy o umyciu dachu, ponieważ o tym bardzo często wszyscy zapominają, bo nikomu się nie chce na drabinę czasami wychodzić, chociaż są klienci bardziej skrupulatni, którzy to robią na bieżąco. Dach jest bardzo ważną, integralną częścią kampera, przyjmuje wszystkie zanieczyszczenia z góry, jest najrzadziej czyszczony. Proponuję go na zimę przed tym zimowaniem bardzo fajnie wyczyścić, wysuszyć, żeby był po prostu zdatny do użytku w wiosnę. Jak już sobie kampera umyliśmy, to do wyglądu zewnętrznego i ogólnie zewnętrznego utrzymywania tego pojazdu pamiętajmy, żeby dopompować koła do takich standardów, takich ciśnień, jakie nam wskazuje producent. Gdzieś one są zawsze wyszczególnione, tu na słupku bocznym, tu czy na drzwiach, czy gdzieś w okolicach foteli, bądź też czasami są pod klapką paliwa. A jak już przy paliwie jesteśmy, to właściwie pamiętajmy, żeby też w tym aucie było paliwo. Jeżeli trzymamy samochód na zewnątrz, nie w garażu, a mamy paliwo jeszcze nalane powiedzmy przed październikiem, bo od pierwszego października jest paliwo zimowe, dolejmy do niego jakiegoś deprasatora, żeby to paliwo się nie krystalizowało, żeby nie gęstniało, żeby można było to auto w razie potrzeby jednak w zimę odpalić. Uzupełnijmy paliwo, nie zostawiajmy tam rezerwy, tak żeby tam co najmniej pół baku było w tym zbiorniku. Kolejna sprawa, która nie jest sprawą zewnętrzną, ale wewnętrzną kampera, ale obsługuje się ją też z zewnątrz i wewnątrz, to jest sprawa najważniejsza dla mrozów i dla sezonu zimowego, to jest sprawa instalacji wodnej. Pamiętajmy, żeby opróżnić ten zbiornik wody czystej, żeby opróżnić zbiornik wody szarej, podkręcać wszystkie zawory, zostawić krany w pozycji środkowej z podniesionymi wylewkami. W tym przypadku, akurat w przypadku Weinsberga, to jest bardzo proste, bo te zawory są tutaj w środku razem z Antyfrostem po prostu, żeby nam nie zamarzała woda. Odkręcamy sobie jeden, odkręcamy drugi, odkręcamy frost control. No i generalnie wodę mamy spuszczoną. Pozwólmy się temu, może to zostać otwarte na zimę, niech to się wysuszy w środku. Odkręcamy też, tu jest zaworek wody czystej. Mam nadzieję, że nic nie poleci. No poleciało troszkę, no ale dobrze, to znaczy, że działa. W tym przypadku, w przypadku tego pojazdu tutaj jest filtr. Yy, warto ten filtr wyciągnąć i przedmuchać, żeby nam go też nie rozsadził mróz. Również te filtry są w Hymerach, również w innych opcjonalnych samochodach też są filtry montowane akcesoryjnie. Yy, pamiętajmy, że w filtrze zawsze jakaś yy, woda zostanie, więc dobrze go przedmuchać. Kaseta toalety, proszę Państwa. No wiadomo, yy, opróżnijmy ją na zimę. Wyczyśćmy, wymyjmy, yy, wysuszmy i na samym końcu, jak będziemy ją wkładać z powrotem do kampera, możemy nalać na spód środka do toalet, on nie jest zamarzający, żeby była czysta i świeża na wiosnę. Lecimy chyba do środka, bo więcej rzeczy opowiem Państwu w środku, chociaż nie są one jakieś mega skomplikowane, ale warto o nie zadbać. Zapraszam. Dobra, jesteśmy w środku kampera. Sprawa oczywista, toaleta, umywalka, czasami jest osobno toaleta z łazienką. Podnosimy krany, tu u nas zawodu akurat nie ma, w pozycję środkową, zarówno w toalecie, w łazience, jak i tutaj u nas w kuchni, po to, żeby cała woda grawitacyjnie nam spłynęła i nie było żadnej wody w instalacji. Kwestia kolejnej rzeczy to jest lodówka. No, warto tą lodówkę, proszę Państwa, wyczyścić, wysuszyć, wypachnieć w środku, żeby ona była czysta i fajna. No i tu jest taka funkcja mikrouchyłu akurat w tej lodówce, w innych chyba też bodajże są, że można sobie tą lodówkę lekko uchylić, żeby tam powietrze cyrkulowało i nic nam się tam nie psuło, yy, brzydko nie pachniało, fajnie nam się wywietrzyło. Nie zostawiamy w kamperze żadnych rzeczy, które można zjeść, żadnych, żadnego jedzenia, które mogłyby przyciągnąć jakieś gryzonie bądź insekty, bądź jakichś niepożądanych przyjaciół, którzy by tu chcieli przez ten czas zamieszkać. Wszystko to wynosimy z dala od kampera. Nie zostawiamy żadnych śmieci, sprzątamy. Generalnie niektórzy ludzie wyciągają również, jeżeli mają możliwość schowania gdzieś materacy, również je wyciągają razem z, z, z poszewkami, żeby sobie to przeprać, wyczyścić i mieć to gotowe na przyszły sezon. Oprócz tego dosyć taką istotną albo nieistotną sprawą dla nie, nie dla wszystkich jest to, gdzie tego kampera trzymać właściwie przez zimę.
Są różne szkoły. Ja jakby z doświadczenia uważam, że każda jest dobra. Możecie Państwo kupić pokrowiec, trzymać go na, na powietrzu, pod tym pokrowcem, jakimś oddychającym. Kupić specjalny pokrowiec dedykowany, który da nam dostęp do, do tego kampera, do tych drzwi, żeby się do niego dostać w razie potrzeby. A możecie również Państwo trzymać tego kampera na zewnątrz, yy, przykrytego śniegiem i też nie powinno się nic stać. Wiadomo, im kamper starszy, tym bardziej narażony na jakieś skutki atmosferyczne większe. Natomiast no, te kampery stoją na placach, stoją też u nas, stoją też u innych dealerów i czasami na nie śnieg pada i nic się im nie dzieje. To ma być auto całoroczne, więc generalnie nie ma się też czego obawiać, ale z założenia jest to fajna rzecz, fajna zabawka, każdy o nią dba, każdy klient. Jeżeli macie możliwość trzymania w garażu, zachęcam jak najbardziej. W garażu ogrzewanym jeszcze bardziej. Jeżeli macie możliwość pod pokrowcem, trzymajcie pod pokrowcem. A jeżeli go użytkujecie w zimę i właściwie jeździcie z tygodnia na tydzień, to w zasadzie nic nie musicie robić, tylko dbać o to, żeby woda nie zamarzła i co weekend jeździć na narty. Natomiast jeżeli faktycznie go chowacie na cały sezon zimowy, no to też trzeba zadbać o akumulatory, podłączyć ten kamper do prądu od czasu do czasu, powiedzmy tak raz na miesiąc, na dwadzieścia cztery godziny, można i dłużej, żeby te akumulatory się doładowały. Są też szkoły, że można w ogóle całkowicie akumulator wyciągnąć z pojazdu jeden z drugim i schować go gdzieś w ciepłe miejsce, odłączyć całkowicie prąd na heblu. Generalnie ja jestem zwolennikiem, żeby kampery były całoroczne i klienci jeździli cały rok, więc nikt się tu nie będzie chyba bawił w wyciąganie akumulatorów, więc podłączajcie go do prądu od czasu do czasu, kiedy, kiedy go nie użytkujecie, a na pewno nie będzie żadnej dziwnej, niemiłej niespodzianki, bo, bo okaże się, że nie ma prądu, kiedy pewnego dnia się obudzicie rano i stwierdzicie, że w Boże Narodzenie rano jedziecie, nie wiem, do Zakopanego na oscypka. I w tym to telegraficznym skrócie już się Państwo dowiedzieli. Ci, którzy mają kampery, już dawno o tym dobrze wiedzą. Ci, którzy są nowicjuszami, to się dowiedzieli. Tym, którzy planują zakupić i myślą, jak to będzie w zimę, też się dowiedzieli, co zrobić z kamperem w zimę. Dodam jeszcze tylko, że jak już będzie ten kamper w środku, gdzieś w garażu czy coś, to można też sobie okna uchylić, można w nim jakąś wentylację, przepływ powietrza zrobić, ale nie jest to obowiązkowe. Jednakże jeżeli macie z tym, może nie problem, ale czasu nie macie, chcielibyście tego kampera przed zimą sprawdzić, żebyśmy my go do zimy w miarę przygotowali, zapraszamy do nas. Mszczonowska dwadzieścia cztery Janki, Gaj, Myślenicka siedem, tu gdzie się właśnie znajduje. Mamy jakieś tam wolne terminy, zapraszamy przed końcem roku, na pewno przed świętami zdążymy to zrobić. A jeżeli nie planujecie tego robić, bo non-stop jeździcie i każdy weekend, który jest słoneczny, fajny, zimny, jedziecie na narty w góry, gdziekolwiek, to cieszcie się tym. Zapraszamy również w takim razie wtedy na inne przeglądy, inny zakres prac, doposażenia, cokolwiek, co związane z waszym życiem karawaningowym jest. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pozdrawiam was ciepło. Strzała.